Postawiłem trzy miliony na wygraną Nowej Zelandii i co się stało? Przegrali z Polokami, a ja dali mu w pieruny pieniędzy z P Z P no bo oni mi dali płacą, a wy się dali grejcie. Ale Zielonka strzelił tor.
No normalnie nie oglądaliśmy tego szpilu z Di Marią, nie? Mieliśmy sesję zdjęciową w Rydułtowach, na Charlocie, Gardina, nie? Fotografowaliśmy się w Gardinie i byliśmy poseblicani do Nagata.
No ja nie wiem, no byliśmy w tych Rydułtowach tam na tej Charlocie, na tej hołdzie. Ja chciałem ten szpil oglądać, a- a my si pójdź, będziemy robić sesję i przyjechał jakiś fotograf i my w tych Rydułtowach lotali po nagu. Przez to daj pokój i ja już całą gańba, całą zmarzłach. Ja już jest przeziębiono. On jak wymyśli coś z tą gardiną, to ja nie wiem, a Poloki wygrali, no Słitfociński strzelił fajnego tora, ja go lubię tego chopa. On ma takie fajne zęby i oczy, no i ten ją tak strzelał, fajnie grał.
I co myślisz o tej Nowej Zelandii? No paskudna choroba. Ja ją przełaził. W dwa tysiące trzecim. We przedszkolu. Nawet, że kto szafnął dobrze. Ui! I to bez szczepionki, hopie. No nowy bramkarz, fajny taki jest, fajny bramkarz, no. Grą i co? Lewy idzie do Arabów, ja, ja pójdę za nim, no cygarety, cygarety skocza kupić i, i, i jadymy dalej. <laughs> Lewandowski, pan się śmieje, a pan nie zagrał w tym meczu. W ogóle coś słabo panu idzie ostatnio. Co się dzieje?
No Ania powiedziała, że ty, no Ania mi powiedziała tak wczoraj. To znaczy nie dostaniesz sznity chleba. No i co, nie przejął się. Uczymy się, powoli. Uczymy się i, i, i wyjeżdżamy za granicę.
Panie Zielonka Switwociński, super tora pan strzelił. Jak pan myśli, podobał się ludziom?
Mm, no myślę, że ktoś zrobił Sweetfocia zdjęcie. Nie jedne i fajnie na TikToku widziałem swój szpil i, i szczeliłem tak, no zamknął oczy i strzelił, no i fajnie było. I, i kto tu robi zdjęcia teraz mi? Robicie mi zdjęcia? Cołki czas musicie mi focie strzelać, bo ja jest fajny. Jest dziwny, ale fajny. Fajny jesteś. Ah, ale ja jest fajny.
Panie Betoniarek, jak ten mecz z Nową Zelandią? Jak pan go oceni? No, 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 chopie, nie mam na to czasu, nie, ja mam czeladnika, rozumiesz, ja, ja mam to wszystko na boku, rozumiesz, no tego ja, ja potrzebuję pracowników, teraz kim przyjść w następnym tygodniu, jakiś Alosza i Dima, nie, oni powiedzieli, że są z Nowej, no, Nowej Zelandii, nie, no, mało nowozelandzkie imiona, ale ich przyjmę, nie, podobno dobrze robią, więc będzie dobrze, nie, chopie, ja mam same problemy, ZUS, ZUS się sum nie zapłaci. Panie Urbanie, jak pan oceni mecz z Nową Zelandią?
No, no jak ocenia, no. No dobrze ocenia, oni mają tysiąc osiemset pięćdziesiąte szóste miejsce w rankingu FIFA, a my ich rozgromili. Rozgromili my ich jeden do zera, bo się nos boli, że ich łoskubimy jak te łowce, rozumiesz? I ja wiem, że następni przeciwnicy też się będą boli, że ich przerobimy na te kabanosy. Kur, skur...